Czy zdarza Ci się wstawać pełnym energii, ale już po kilku godzinach czujesz się ospały, zmęczony i totalnie bez sił? A może zaraz po śniadaniu masz nagły spadek koncentracji i nie możesz się skupić na pracy lub nauce? Jeśli tak, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że to właśnie Twój poranny posiłek jest winowajcą. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci 3 najgorsze śniadania, które zamiast dawać Ci energię, sprawiają, że Twój organizm działa na niższych obrotach. A co gorsza, mogą prowadzić do tycia, problemów z metabolizmem i ciągłego uczucia zmęczenia. Numer 3 to prawdziwy szok. Większość ludzi myśli, że to zdrowa opcja, a w rzeczywistości totalnie niszczy Twój organizm. Obejrzyj do końca i sprawdź, czy przypadkiem nie popełniasz tych błędów każdego poranka. Na pierwszy ogień idą słodkie śniadania i nie mówię tu tylko o typowych słodyczach, ale też o produktach, które tylko udają zdrowe. Jeśli Twoje śniadanie składa się z płatków śniadaniowych, jogurtów owocowych, białego pieczywa z dżemem czy słodkich smoothie, to właśnie znalazłeś przyczynę swojego zmęczenia. Te produkty zawierają ogromne ilości cukrów prostych, które powodują gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi. Efekt? Przez chwilę czujesz przypływ energii, ale po godzinie czy dwóch przychodzi nagły spadek, zaczynasz czuć się ospały, rozdrażniony i masz ochotę na kolejną dawkę cukru. Jeśli chcesz mieć stabilną energię przez cały poranek, zamień te produkty na pełnowartościowe białko i zdrowe tłuszcze, które trawią się wolniej i zapewniają długotrwałe uczucie sytości. A jeśli interesują Cię tematy zdrowej diety, odchudzania i lepszego samopoczucia, kliknij subskrypcję i dzwoneczek. Dzięki temu będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami i nie przegapisz kolejnych wskazówek, które mogą poprawić Twoje zdrowie i poziom energii każdego dnia. A teraz wracamy do listy. Kolejny punkt może Cię zaskoczyć. Czy Twój dzień zaczyna się od szklanki soku pomarańczowego i kawy na pusty żołądek? Jeśli tak, to mamy problem. Gotowe soki owocowe mogą wydawać się zdrową opcją, ale w rzeczywistości to nic innego jak ogromna dawka cukru bez błonnika, który normalnie występuje w owocach. Wypicie takiego soku na czczo powoduje gwałtowny wyrzut insuliny, co prowadzi do nagłego spadku energii w ciągu dnia. A kawa wypita na pusty żołądek powoduje podrażnienie błony śluzowej żołądka, skoki kortyzolu i może prowadzić do problemów trawiennych, czego efektem jest nerwowość, rozdrażnienie i uczucie zmęczenia zamiast energii. Teraz czas na największą pułapkę. Produkty, które większość ludzi uważa za zdrowe, ale w rzeczywistości niszczą Twoją energię i metabolizm. Produktami tymi są wszelkie granole, fit batony, gotowe owsianki w kubeczkach i produkty light. Większość z nich to przetworzona żywność pełna cukru, syropu glukozowo-fruktozowego, sztucznych słodzików i utwardzonych tłuszczów trans. Może i na opakowaniu widnieje napis fit lub light, ale w rzeczywistości powodują one gwałtowne skoki cukru we krwi, a potem nagłe spadki energii. Zamiast gotowych produktów postaw na prawdziwą, nieprzetworzoną żywność. Świetnym wyborem będzie jajecznica z awokado, owsianka na mleku roślinnym z orzechami i owocami czy pełnoziarniste pieczywo z humusem i warzywami.
Teraz już wiesz, które śniadania działają na Twoją niekorzyść i sprawiają, że przez cały dzień czujesz się ospały. Jeśli chcesz mieć więcej energii, lepszą koncentrację i stabilny poziom cukru we krwi, zamień słodkie płatki i białe pieczywo na pełnowartościowe białko i zdrowe tłuszcze, gotowe soki i kawę na czczo na wodę z cytryną i herbatę, fit produkty pełne cukru na naturalne, nieprzetworzone posiłki. A teraz powiedz mi w komentarzu, które z tych błędów popełniałeś do tej pory? A może masz swoje sprawdzone sposoby na energetyczne śniadanie? Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów o zdrowiu i diecie. Do zobaczenia w następnym odcinku.